Rogacewicz nadał wymowny komunikat w sprawie Kaczorowskiej. Jest tak, jak wielu myślało. Filip Gurłacz i Agnieszka Kaczorowska nie zdobyli kryształowej kuli, ale ich występy nie zostaną zapomniane. Wielu fanów jest zachwyconych tym, co pokazywali na scenie przez ostatnie tygodnie i pragną wspierać ulubieńców w kolejnych wyzwaniach w świecie show biznesu. Również Marcin Rogacewicz nie milczał, gdy trzeba było wesprzeć parę. Udostępnił nawet kilka wymownych słów. Marcin Rogacewicz otwarcie o Agnieszce Kaczorowskiej. Nie powstrzymał się. Marcin Rogacewicz to aktor o napiętym grafiku, który nie zapomina o wsparciu bliskich. Tym razem Agnieszki Kaczorowskiej i jej scenicznego partnera, Filipa Gurłacza. Jeszcze przed finałem Tańca z Gwiazdami wymownie nawiązał do pary, czym potwierdził plotki o serdecznej relacji z tancerką. Zrobił to za pośrednictwem instagramowego komunikatu. Fani już teraz interpretują go na wiele sposobów. Jadę dalej na piętro numer osiem, napisał obok fotki z windy, mając na myśli numeru duetu. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz, łączy ich wiele. Marcin i Agnieszka są ze sobą wyjątkowo blisko. Ostatnio aktorski duet ma więcej okazji do spotkań niż kiedykolwiek wcześniej. Jeszcze w tym roku ma dojść do premiery nowej sztuki z udziałem zarówno Agnieszki, jak i Marcina Rogacewicza. Kiedy Agnieszka była pytana przez Jastrząb Post o naturę relacji z aktorem, skwitowała zamieszanie krótko. Ja się zajmuję teraz Tańcem z Gwiazdami, nie odbierajmy temu programowi uwagi. Na ten moment żadne z nich nie zaktualizowało tej wypowiedzi. Filip Gurłacz ma plany z żoną. Postawi na relaks. W tej sytuacji wiele wskazuje, że przynajmniej plotki o Agnieszce Kaczorowskiej i Filipie Gurłaczu były tym, czym je nazywano, po prostu medialnymi spekulacjami. Zasugerowała to nawet żona aktora, która wyznała nam prawdę zaraz po finale Tańca z Gwiazdami. Doniesienia sporo ją kosztowały. Nie było to łatwe i przyjemne. Unikałam trochę wchodzenia w szczegóły i otwierania tych drzwi. Nawias otwierający kropka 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 nawias zamykający. Nie jest to czymś, co warunkuje moje życie i codzienność, ale rzeczywiście cały format tego typu charakteryzuje się, że łatwo nie jest i wymaga wielu wyrzeczeń. Przynosi też rzeczy piękne, ale takie często kosztują, uzewnętrzniła się.
Teraz małżeństwo ma jasne plany, ja jestem pełna zaufania do Filipa. Pojedziemy na wakacje za chwilę. Myślę, że Filip powinien się zregenerować fizycznie i głowa musi przestać pracować na pełnych obrotach, zakończyła. Za wsparcie Filip odwdzięczył się małżonce jeszcze w trakcie finału. Przed telewidzami i zebranymi powiedział otwarcie, w parze numer osiem jest cichy bohater, prawdziwy cichy bohater, bez którego ja bym tu nie był, bez którego ja bym nie dał rady, który zawsze był przy mnie i to jest moja żona Gosia. Gosiu, to tobie należą się wszystkie owacje na stojąco, mówił aktor, a moment później wręczył jej kwiaty.